Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny torturujemy moje włosy, tym razem srebrną płukanką Cameleo. Jest to drugi produkt tego typu, który testuję na tym kanale. Wcześniej testowałam różową płukankę Cameleo. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to zapraszam do kart i do opisu. Jak widzicie, startujemy z takimi włosami, na które nałożyłam dosłownie kilka godzin temu różową odżywkę z Delii Cameleo. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to również jest on już na kanale. I właśnie nagrywam dzisiejszy film parę godzin po tamtym, więc jak widzicie, startujemy z takim zielonkawym blondzikiem i mam nadzieję po prostu pozbyć się już w 100% moich zielonych i żółtych odcieni z włosów właśnie dzięki tej płukance. Jest tylko jedno małe ale. Znalazłam tą płukankę całkiem przypadkiem w mojej łazience i jest ona już dosyć mocno przeterminowana. Mam nadzieję, że to nie będzie miało znaczącego wpływu na jej działanie i że mi włosy od niej nie odpadną, więc taka sytuacja. Jak widzicie, mam olbrzymi odrost i bardzo nie chcę nałożyć tej płukanki na moje naturalne włosy, ponieważ niedługo będę je rozjaśniać i chcę uniknąć jakiegokolwiek nadbudowywania się barwników w tej okolicy, dlatego użyję zaraz moich świeżo jeszcze nie rozpakowanych nawet gumek do włosów. Podzielę sobie włosy na 6 albo 8 części i kiedy już to będę miała za sobą, to do Was wrócę i zaczniemy używanie płukanki. Podzieliłam sobie włosy na 8 części w sumie, z każdej strony mam po 4 kity i mam nadzieję po prostu tak płukać moje włosy, a tak w sumie to maczać moje włosy w roztworze płukanki i wody, żeby nie dotknąć za mocno mojego naturalnego koloru. Według instrukcji do około litra wody należy dodać jedną łyżkę stołową płukanki. Mam wodę przygotowaną w takiej misce i po prostu dodam tego na oko i będę moczyć każdy taki pojedynczy kucyk w roztworze. Zrobiłam już połowę włosów i myślę, że różnica jest widoczna, więc będę kontynuować już poza kamerą i pokażę Wam końcowy efekt. Słuchajcie, zapomniałam Wam dograć końcówki tego filmu. Jeżeli trochę seplenię, to dlatego, że mam na sobie aparat i jeszcze się do niego nie przyzwyczaiłam. Generalnie to minęło już parę dni i zdążyłam już rozjaśnić moje odrosty i włosy wyglądają na końcówkach w ten sposób, więc wyniki macie na zdjęciach. To tyle, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli chcecie zobaczyć coś w przyszłości na tym kanale, aparat, to dajcie koniecznie znać i do zobaczenia w następnym. Cześć!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.